Cześć przyjaciele! Wiecie, czego najbardziej obawiamy się, kupując samochód? Ciągłych wizyt w warsztacie, nieoczekiwanych kosztów, pozostania na drodze. Dziś pokażę Wam 13 samochodów, które prawie nigdy nie sprawiają tych problemów. Przygotowując tę listę, sprawdziłem największe europejskie badania niezawodności. Dane od setek tysięcy prawdziwych użytkowników. Najważniejsze, najbardziej niezawodny samochód jest na końcu. Oglądajcie bez pomijania, bo każdy model jest wartościowy. Zaczynajmy.
Honda CR-V.
Na 13. miejscu mamy piątą generację popularnego SUV-a Hondy CR-V. Model produkowany od 2017 roku podniósł poprzeczkę w kwestii niezawodności. 1,5-litrowy silnik benzynowy turbo jest mocny i wydajny. Typowa jakość silników Hondy pokazuje się również w tej generacji. Chociaż w niektórych wczesnych modelach turbo występował problem z rozcieńczeniem oleju, został on rozwiązany przez aktualizację. Modele po 2019 roku są bardziej bezproblemowe. Wersje hybrydowe są również dostępne i są niezwykle niezawodne. Niskie zużycie paliwa, dobre wartości emisji, wnętrze przestronne i praktyczne, bagażnik duży, na polskim rynku zaczyna być powoli widoczny. Dostępność części zamiennych jest dobra, koszty utrzymania rozsądne, komfort jazdy i prowadzenie zrównoważone. Idealny wybór dla rodziny.
Silnik turbo czy atmosferyczny? Który według Was jest bardziej niezawodny?
Mazda CX-5. Na 12. miejscu znajduje się druga generacja udanego kompaktowego SUV-a Mazdy CX-5. Model produkowany od 2017 roku idealnie wyważył niezawodność i przyjemność z jazdy. Silniki benzynowe Skyactiv 2 litra i 2,5 litra są bardzo trwałe. Nowoczesna technologia silnikowa Mazdy działa zarówno wydajnie, jak i niezawodnie. W wersjach diesla jest silnik 2,2 Skyactiv D, ale wiadomo, że mogą występować problemy z DPF. Jakość wnętrza wysoka, design nowoczesny i elegancki. Dynamika jazdy należy do najlepszych w segmencie kompaktowych SUV-ów. Wyciszenie dobre, poziom komfortu wysoki. Na polskim rynku widać go coraz częściej. Ceny części zamiennych rozsądne, koszty utrzymania niskie. Odpowiedni zarówno do miasta, jak i długich tras.
Mazda CX-5 czy Toyota RAV4? Który wolicie?
Kia Sportage.
Na 11. miejscu mamy niezawodnego SUV-a z Korei Południowej, Kia Sportage. Czwarta i piąta generacja pokazują skok jakościowy Kii. 1,6-litrowy silnik benzynowy turbo ma wystarczającą moc i jest wydajny. Siedmioletnia gwarancja pokazuje zaufanie producenta do swojego produktu. W wersjach diesla dostępne są silniki 1,7 i 2,0 litra, ale wersje benzynowe są zazwyczaj mniej problematyczne. Wnętrze przestronne, poziom wyposażenia technologicznego wysoki, komfort foteli dobry, bagażnik wystarczający. Modele piątej generacji po 2021 roku mają bardziej nowoczesny i elegancki design. W Polsce widać wiele Sportage'ów. Dostępność części zamiennych łatwa. Ceny przystępne. Przez długi okres gwarancji nie ma obaw o naprawy w pierwszych latach.
Siedmioletnia gwarancja jest dla Was ważna, czy reputacja marki jest ważniejsza?
Toyota Corolla. Na 10. miejscu mamy 12. generację najpopularniejszego samochodu świata Toyota Corolla. Model produkowany od 2019 roku kontynuuje tradycję niezawodności Toyoty. Silniki hybrydowe 1,8 i 2,0 litra są niezwykle niezawodne. Technologia hybrydowa Toyoty jest już dojrzała i bardzo rzadko zawodzi. Zużycie paliwa w mieście około 5 litrów, co oznacza ekonomiczną eksploatację. Wnętrze wykończone jakościowymi materiałami. Bagażnik przez baterię hybrydową nieco mniejszy, ale wystarczający. Komfort jazdy dobry, wyciszenie udane. Na polskim rynku jeden z najlepiej sprzedających się modeli. To, że jest wyborem taksówkarzy, jest dowodem jej niezawodności. Części zamienne dostępne wszędzie. Ceny rozsądne.
Czy technologia hybrydowa jest według Was niezawodna, czy tradycyjne silniki są lepsze? Lexus UX.
Na 9. miejscu znajduje się kompaktowy SUV luksusowej marki Toyoty, Lexus UX. Model produkowany od 2019 roku to mały, ale niezwykle niezawodny samochód. 2-litrowy silnik hybrydowy działa bezproblemowo. Słynne standardy jakości Lexusa widoczne są również w tym małym modelu. Dzięki wspomaganiu silnika elektrycznego jest bardzo cichy i ekonomiczny w mieście. Wnętrze luksusowe i wysokiej jakości. Premium dotyk Lexusa czuć wszędzie. Mimo kompaktowych wymiarów komfort wnętrza jest wysoki. Poziom wyposażenia technologicznego najwyższy. W Polsce jeszcze niezbyt powszechny, ale gdy się pojawia, zwykle są to egzemplarze w dobrym stanie. Choć ceny części zamiennych są wysokie, wskaźnik awarii jest bardzo niski.
Mały luksusowy samochód czy duży średniej klasy? Który jest według Was bardziej sensowny? Honda Civic.
Na ósmym miejscu mamy 10. generację Hondy Civic. Model produkowany w latach 2017 do 2021 z powodzeniem kontynuował tradycję niezawodności Civica. 1,5-litrowy silnik benzynowy turbo jest mocny i wydajny. Nowoczesna technologia turbo Hondy działa skutecznie. Chociaż w niektórych wczesnych modelach występowały drobne problemy z turbo, produkcje po 2018 roku są bardziej bezproblemowe. Automatyczna skrzynia biegów CVT jest niezawodna. Technologia CVT Hondy jest bardziej trwała niż u konkurencji. Wersje z manualną skrzynią biegów są całkowicie bezproblemowe. Wnętrze przestronne i komfortowe. Przestrzeń tylnych siedzeń jest na najlepszym poziomie w segmencie. Bagażnik wystarczający. Dynamika jazdy przyjemna. Prowadzenie bezpieczne. Na polskim rynku jest go sporo. Wybór zarówno młodych, jak i kierowców w średnim wieku. Ceny części zamiennych rozsądne. Koszty utrzymania niskie. Civic czy Corolla? Który jest według Was lepszym wyborem? Hyundai Tucson. Na siódmym miejscu znajduje się czwarta generacja nowoczesnego SUV-a Hyundai'a, Tucson. Model produkowany od 2021 roku wyróżnia się odważnym designem i niezawodnością. 1,6-litrowy silnik benzynowy turbo ma wystarczającą moc. Lekka technologia hybrydowa zapewnia oszczędność paliwa. Dostępne są również wersje Full Hybrid i Plug-in Hybrid, które są niezwykle wydajne. Wnętrze przestronne, poziom wyposażenia technologicznego bardzo wysoki. System dwóch ekranów nadaje nowoczesny wygląd. Komfort foteli dobry, wyciszenie udane. Pięcioletnia nieograniczona gwarancja kilometrowa daje pewność. W Polsce widać go coraz częściej. Szeroka sieć części zamiennych, ceny przystępne. Przez szeroki zakres gwarancji nie ma obaw w pierwszych latach.
Nowoczesny design czy klasyczne linie? Który jest według Was bardziej atrakcyjny? Toyota RAV4 Hybrid.
Na szóstym miejscu mamy hybrydową wersję piątej generacji najpopularniejszego SUV-a Toyoty RAV4. Model produkowany od 2019 roku osiągnął szczyt w kwestii niezawodności i wydajności. 2,5-litrowy system silnika hybrydowego jest niezwykle niezawodny. 30-letnie doświadczenie Toyoty w hybrydach osiągnęło w tym modelu punkt kulminacyjny. 220 koni mechanicznych jest wystarczające. Średnie zużycie paliwa około 5,5 litra. Napęd na cztery koła jest standardowy, a dzięki elektrycznej tylnej osi działa niezwykle cicho. Wnętrze przestronne i wysokiej jakości. Bagażnik, mimo systemu hybrydowego, wystarczający, na polskim rynku coraz częściej wybierany. Nowy faworyt taksówkarzy. Części zamienne dostępne wszędzie, koszty utrzymania rozsądne, oszczędność paliwa amortyzuje się długoterminowo.
Hybrydowy napęd 4x4 czy klasyczny diesel 4x4? Który jest według Was bardziej sensowny?
Lexus IS. Na piątym miejscu znajduje się trzecia generacja kompaktowego sportowego sedana Lexusa, IS. Model produkowany w latach 2013 do 2020 idealnie wyważył niezawodność i przyjemność z jazdy. 2,5-litrowy silnik V6 Hybrid działa bezproblemowo. Jakość Lexusa pokazuje się również tutaj. Dzięki napędowi na tylną oś dynamika jazdy jest zrównoważona i przyjemna. Automatyczna skrzynia biegów płynna i niezawodna. Wnętrze luksusowe i wykończone wysokiej jakości materiałami. Premium dotyk Lexusa czuć w każdym detalu. Wyciszenie doskonałe, poziom komfortu wysoki. W Polsce rzadko spotykany, ale gdy się pojawia, zwykle są to dobrze utrzymane egzemplarze. Choć ceny części zamiennych są wysokie przez bardzo niski wskaźnik awarii, całkowity koszt jest rozsądny.
Sportowy sedan czy sedan komfortowy? Który jest według Was lepszy?
Honda Accord.
Na czwartym miejscu mamy ósmą generację mistrza średniej klasy Hondy, Accord. Model produkowany w latach 2008 do 2015 utrzymał wysoko poprzeczkę w kwestii niezawodności. Silniki benzynowe 2 i 2,5 litra są niezwykle trwałe. Słynna technologia i-VTEC Hondy jest zarówno wydajna, jak i niezawodna. Przez zastosowanie łańcucha rozrządu nie ma problemu z wymianą paska. Jest wiele egzemplarzy, które spokojnie przekraczają 300 tysięcy kilometrów. Automatyczna skrzynia biegów, płynna i niezawodna. Wersja manualna całkowicie bezproblemowa. System zawieszenia solidny, prowadzenie zrównoważone. Wnętrze przestronne i ergonomiczne. Na polskim rynku można go znaleźć. Ceny części zamiennych rozsądne, koszty utrzymania niskie. Odpowiedni zarówno do miasta, jak i długich tras. Drodzy widzowie, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału, aby otrzymywać informacje o niezawodnych samochodach. Mercedes-Benz E-Class. Na trzecim miejscu mamy klasyczny niemiecki samochód Mercedes W124. Ta generacja klasy E jest nazywana ostatnim prawdziwym Mercedesem i wciąż ma status legendy. Szczególnie silniki benzynowe 2,0, 2,3 i 2,6 litra są trwałe. Po stronie diesla silnik 2,5 turbo diesel jest legendarnie niezawodny. Są egzemplarze, które przejechały 500, a nawet 600 tysięcy kilometrów. Blok silnika został tak solidnie wykonany, że przy regularnej konserwacji może służyć przez całe życie. Jakość nadwozia doskonała. Blachy stalowe grube i odporne na korozję. Części mechaniczne proste, ale niezwykle funkcjonalne. Przez minimalny system elektroniczny prawdopodobieństwo awarii jest niskie.
W Polsce nadal można zobaczyć ten model na drogach. Łatwo znaleźć części zamienne, a ceny są rozsądne. Jeden z ostatnich przykładów starej szkoły niemieckiej inżynierii, również ulubieniec kolekcjonerów.
Stara jakość Mercedesa czy nowa technologia? Który jest według Was ważniejszy? Toyota Camry.
Na drugim miejscu mamy szóstą i siódmą generację Toyoty Camry. Samochody produkowane w latach 2006 do 2018 na nowo zdefiniowały pojęcie niezawodności. Silniki benzynowe 2,4 litra i 2,5 litra prawie nigdy się nie psują. Wersje 6 są równie bezproblemowe. Przy regularnej wymianie oleju silnik bez problemu osiąga 400, a nawet 500 tysięcy kilometrów. Gdy otworzysz maskę, widzisz prostą, ale niezwykle funkcjonalną konstrukcję. Wersje hybrydowe są również dostępne i są niezwykle niezawodne. Dojrzała technologia hybrydowa Toyoty minimalizuje wskaźnik awarii. Automatyczna skrzynia biegów płynna i trwała. W Polsce można znaleźć importowane egzemplarze i zazwyczaj służą przez wiele lat. To, że jest ulubieńcem taksówkarzy, jest największym dowodem jej niezawodności. Dostępność części zamiennych łatwa, ceny rozsądne.
Czy w waszym otoczeniu jest właściciel Camry z przebiegiem ponad 400 tysięcy kilometrów?
Lexus LS 400/LS 430. I wreszcie na pierwszym miejscu naszej listy jeden z najbardziej niezawodnych samochodów wszechczasów Lexus LS 400 i jego następca LS 430. Te samochody zajmują szczególne miejsce w historii motoryzacji. LS400, wyprodukowany przez Toyotę w 1989 roku w celu wejścia do segmentu luksusowego, dosłownie zaszokował niemieckich producentów. 4-litrowy silnik V8 był niesamowicie cichy i płynny jak na tamte czasy. W LS430 jest silnik V8 4,3 litra i ten sam poziom jakości. Blok silnika został tak solidnie wykonany, że możliwe jest znalezienie egzemplarzy, które bezproblemowo przejechały 400, 500, a nawet 600 tysięcy kilometrów. Niektóre egzemplarze przekroczyły nawet milion kilometrów. Chociaż rzadko spotykany na polskich ulicach, gdy się pojawia, zwykle jest dobrze utrzymany i o niskim wskaźniku awarii. System automatycznej skrzyni biegów jest równie trwały. Nawet w systemach elektrycznych nie ma poważnych problemów. Wnętrze luksusowe z prawdziwą skórą i okleinami drewnianymi. Zawieszenie pneumatyczne komfortowe, ale długoterminowo może wymagać konserwacji. Ten samochód to nie tylko środek transportu, ale również szczyt japońskiego podejścia inżynieryjnego.
Niezawodność, komfort i prestiż w jednym.
Czy według Was tak stary luksusowy samochód można dzisiaj używać, czy jest tylko kolekcjonerski?
Oto 13 samochodów, których możecie używać przez wiele lat bez problemów. Każdy z nich to model, który z powodzeniem przeszedł testy niezawodności. Pamiętajcie, najważniejsza jest regularna konserwacja. Który model wybieracie? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Nie zapomnijcie zasubskrybować i włączyć powiadomień. Bezpiecznej jazdy!